Cześć, tu Ema z DrTusza. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o drukarce Epson Expression Home X P pięć tysięcy sto. W pudełku znajdziemy urządzenie wielofunkcyjne, przewód zasilający, instrukcję obsługi wraz z płytą instalacyjną oraz komplet tuszów startowych. Jeżeli szukacie niezawodnego urządzenia wielofunkcyjnego do domu albo małej firmy, to Epson Expression Home X P pięć tysięcy sto to doskonały wybór. Urządzenie wyposażone jest w skaner, pojemną szufladę na papier wraz z regulacją rozmiaru kartki oraz odbiornik papieru. Mobilnymi atutami drukarki jest łączność Wi-Fi oraz gniazdo na karty S D, które bardzo ułatwiają nam pracę. Funkcjonalny panel obsługi wraz z wyświetlaczem L C D dopełnia atrakcyjny wygląd urządzenia. Druk będzie jeszcze bardziej ekonomiczny przy zastosowaniu zamienników dostępnych w sklepie internetowym drtusz kropka p l. A korzystając z automatycznego druku dwustronnego, zadbamy również o środowisko. Jeżeli nie jesteście pewni, czy jest to urządzenie dla Was, napiszcie mi w komentarzu swoje oczekiwania co do drukarki, a ja pomogę Wam dobrać odpowiedni sprzęt. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, subskrybujcie nasz kanał.